Witajcie, jestem Mat_yus. Witajcie w kolejnym odcinku z Battlefielda czwartego. Teraz kolejna nowa mapka, Fabryka trzysta jedenaście z oryginalnego Zawód. Nie wiem, czemu akurat Zawód, ale no cóż. Nie ja wybierałem nazwy. Ale przyznam, fabryka jednak lepiej mi się kojarzy. I się pewnie spytacie, czemu ta sama broń cały czas leci.
Przejęliśmy cel Alfa.
Bo na razie mało co odblokowałem i po prostu sobie wolę na nagraniach pokazać skilla na tym, co mam. Nie wiem, no każda kla-, klasa, nie wiem, może ma dwie bronie odblokowane już na razie. Wiadomo, no level jest jeszcze niski, jeszcze odblokowuję z czasem. Chyba przy wejściu kampią. Kurde, z lewej flanki idą. O nie, o nie. No wiedziałem, że mnie zabije. Ale asysta, no asysta jest. Chociaż to.
Здравствуйте.
To, co mnie wkurza w tym B F-ie, jak chcę kogoś zaznaczyć, to czasem mi pokazuje ok, że zaznaczyłem, a czasem pokazuje mi, że na przykład właśnie wybacz, ta, ta, ta komenda tak zwana. W trójce można było, wiadomo, tak wciskać i było ok, a w czwórce trochę się nakłada te zaznaczanie z mówieniem, ale okej. A wiadomo, no chapeau bas dla tego celownika drugiego, co właśnie używałem, się przydaje czasem. Jak na przykład mamy zwykły celownik, taki jak ja mam, czyli ten kolimatorowy.
Обнаружен вражеский пулеметчик.
O dobra, załatwię go lepiej.
Cel Alfa utracony.
Lepiej nie ryzykować z normalnego, jednak wziąłem powiększenie.
Ale jestem ciekaw, co będzie ze snajperką, bo widziałem, że jest czterdzieści razy, więc no, nie mógł się doczekać, aż zabiję te sto osób i będę mógł sobie wypróbować ten celownik. W trójce było, nie wiem, chyba dwanaście najwięcej. Przynajmniej ja odblokowałem tyle.
Cel Delta zneutralizowany.
No w czwórce za bardzo nie wiem. Czy jest nawet dwunastka, bo powiedziałem tylko czterdziestkę największą. Czterdziestkę, dwudziestkę. No gdzie oni są?
Do wszystkich, cel Delta został przejęty.
Albo z lasu wychodzą, albo gdzieś kampią w budynku drugim. O fuck, fuck, z okna, z okna wali. Ta, widziałem go. Kurde, no z granatnika mi pieprznął. I trochę was wydymałem w dupę, bo obiecałem, że z kimś być może to będzie, ale no być może, więc jednak pewny nie byłem. Z mojego klanu za bardzo nikt nie ma jeszcze czwórki, znaczy jest taki jeden, co ma. Ale no wiecie, no.
Widzę wroga z karabinem maszynowym. Macie go od przodu.
Nie wiem, co jest z nim nie tak, ale po prostu nie umie T S obsługiwać. A Skype'a chyba też nie ma. Ale obiecuję, że jak ktoś z mojego teamu kupi jeszcze, to coś razem się nagra.
Cel Bravo zneutralizowany.
Bo z tych osób, co są na moim T S-ie, to akurat jeszcze nikt nie ma oprócz mnie. Czwórki.
Вот патроны вам!
Ale czy to jest spowodowane tym, iż B F jest jeszcze za drogi? Nie wiem.
Uwaga, cel Charlie pod naszą kontrolą.
Tam gdzieś kurde był koleś. No B F nie jest za bardzo drogi, no sto pięćdziesiąt, fuck. sto pięćdziesiąt to nie jest jednak dużo. O, tam jest fagas. Kurde, no. Zaraz ktoś mi kosę, kosę sprzeda, no, oj. Ale chyba go zraniłem, nie wiem czy ja, czy ktoś.
Właśnie zneutralizowaliśmy cel Delta.
To, co mnie irytuje właśnie w tym podboju, to, że nawet nie ma pojazdu żadnego, żeby powiedzmy dotrzeć z jednego końca mapy na drugi. O, tu jest jakiś fagas.
Обнаружен вражеский солдат!
Sprzątnę go czy poczekam?
Widzę nieprzyjaciela z K M M na wschód od was blisko.
Lepiej poczekać, bo znowu się odkryje. Dobra, lecimy! Kurde.
Cel Alfa pod kontrolą.
Pół H P. No fuck, z drugiej strony. Jeden, drugi. Czy to wygramy, czy nie, nie wiem. Na razie wychodzi, że przegrywamy i to ostro. No kurde, z lasu chyba ktoś strzela. Dobra. Podskakuj, podskakuj, żołnierzu. Dobra, teraz sobie trochę przykampię. Za bardzo mi się to nie podoba tak kampić, szczególnie, że mam dupny celownik. Jakbym chociaż miał, nie wiem,
Атакуйте эту цель!
jakiś z lunetą. Nie wiem, na przykład, y, nie wiem, pso. Wiem, że może tak się to nie mówi, ale no, mi się z tym ko- skojarzyło z trójki. Nie wiem, to chyba jest...
Обнаружен вражеского солдата!
No w łeb dostaje i żyje, no jak to jest możliwe?
Żołnierz z K M M na południe od waszych pozycji.
A dobra, tam zwiał.
Обнаружен вражеского солдата! Солдата видел! Вражеского!
Ale to chyba snajper jest, według mnie. Według mnie to jest snajper, ale czy to jest ten? Na serio? Kurde, no. Fuck. Kamperzy. Ale jak z kolimatora mnie zabił? No przecież leżałem ten zasłonięty. Coś mi tu makro śmierdzi, ale nie jestem pewny.
Cel Alfa zneutralizowany.
Wypadałoby teraz na ten dach się dostać i zabić jakiegoś frajera. A ja spróbuję odblokować punkt, jak zdążę. O, tu mam gościa, okej. No fuck. No kurde, nawet mnie nie wsk-, a nie, to jest wsparcie, sorry, myślałem, że to jest medyk. Ale mnie to irytuje, no są czasami po prostu sanitariusze nie wskrzeszają, bo po prostu im się nie chce. A to tylko wystarczy podejść i ożywić. Chyba że nie jest odblokowany defibrylator, to wtedy wiadomo. No co jest, no nie mogę tego rozpieprzyć. I gdzie jest ten Levolution tak zwany?
Атаковать эту цель!
Jak na razie tu nic nowego nie ma.
Cel Alfa został zneutralizowany.
No i mamy tu chyba kostka jakiegoś. Tak, z przodu idzie. Ale chyba mnie widział, bo ktoś chyba strzela. A nie, to może do naszego strzela. Bo przecież ja jestem niewidoczny. No kurde, skąd on wali? No nie no, chuj z er pe gie. Ale jak on mnie walnął, jak ja byłem ukryty? Jak on mógł mnie widzieć? Dobra, spróbuję się dostać na ten dach, jak będę mógł. Jak zdążę przed końcem czasu.
Атаковать эту цель! Обнаружен вражеский солдат!
Kurde, schował się. Ale nie było asysty, czyli on... Czyli on żyje. Kurde, jest snajper. Prawdopodobnie z dachu ktoś strzela.
Dawaj, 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 Mat_yus, biegnij.
Возьми патроны!
Ja go nie zabiję z tej odległości, nie ma szans. No fuck, z granatnika, no. Zaraz mnie zabiją. I no, na ten dach nie wejdę. No trudno, przegraliśmy. Myślałem, że będzie lepiej, no. No i to byłoby na tyle. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Jak chcecie, hejtujcie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie.